Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Nasz bohater to gagatek i gdańszczanin nie lada. Dzisiaj ma rzeczy, których nie mają najbogatsi ludzie na świecie. Co prawda jego rodzice dali fajny start, bo mieli jakąś chałupę w centrum na Świętego Ducha w Gdańsku, ale nie spodziewali się, że ich syn dorobi się swojej własnej, całej ulicy i to w dzielnicy willowej. Nie ma wyjścia. Dzisiaj każdy jadący do restauracji Winne Grono, chcąc nie chcąc, jedzie przez jego tereny, bo innej drogi nie ma. Nasz bohater nie miał łatwego dzieciństwa. Matka oddała go na wychowanie do wuja, u którego z początku chałturzył przy krowich rogach i słoniowych kłach, w puzderkach i tabakierkach. Krótko mówiąc, droga jego kariery to od pucybuta do posiadacza własnego tramwaju. Bo tramwaj swój własny nasz bohater też ma. A dzisiaj tramwaj to dwie, dwa miliony euro. Więcej niż Lambo, Ferrari, Porsche i Bentley razem wzięte. Taki to zaiste wyjątkowy z niego gość. A bohater nasz był pracowity i utalentowany. Nie będzie przesadą, jeżeli powiem, że dobrze wyczuł swój czas, a nawet wyprzedził. Bo zanim wynaleziono niektórym ludziom protezę zwaną sztuczną inteligencją, on już kreował obrazy, a stworzył ich kilka tysięcy. Każdy jak prawdziwy. A nie był próżny, jak na swoje czasy. Nie robił sobie selfie z podróży. Publikował oczywiście relacje dla potomnych, bo był Europejczykiem, Polakiem z urodzenia, a w końcu poddanym pruskim z przymusu i protestanckim Francuzem z wychowania i z domu. Ale za ojczyznę miał oczywiście nasz Gdańsk. Całe życie poświęcił pokazywaniu ludziom świata takim, jakim jest. Niemieckim dzieciom w elementarzu, w kilkuset ilustracjach pokazał cały świat, czarno na białym, a świat swój rył żmudnie, w kwasie.
Z nieposkromioną pasją prawdy, która już sama w sobie jest nam przecież zachwycająco piękna. Był gwiazdą swoich czasów. A wtedy chętnie i sporo płacono mu za autografy na rysunkach i tysiącach ich kopii. A kiedy został rektorem Berlińskiej Akademii Sztuk Pięknych, stał się celebrytą pełną gębą. Jestem gotów założyć się o butelkę autentycznej gdańskiej złotej wody Goldwassera, że był im masonem. Nasz bohater, tu żyjący w osiemnastym wieku, Daniel Chodowiecki, gdańska perła europejskiego oświecenia.